Sześciu przed polem karnym. I popatrzmy. 25. minuta meczu.
Golański dochodzi do piłki, będzie lewą nogą dogrywał w stronę bramki. Myślę, to będzie bardzo groźne dośrodkowanie. On dysponuje dobrym uderzeniem. Muszą tutaj na baczności być piłkarze Widzewa.
Choroś i będzie gol!
Błąd Chorosia.
Jewhen Radionow!
Błąd, myślę, że piłka była do łapania, nie do piąstkowania.
25. minuta spotkania. Jewhen Radionow zdobywa swojego siódmego gola w tym sezonie i otwiera wynik 63. piłkarskich derbów Łodzi. To, o czym powiedziałeś przed zagraniem Artura Golańskiego, że Golański dysponuje mocnym dograniem w kierunku bramki, no i dał się na to nabrać bramkarz Widzewa Michał Choroś, nie utrzymał piłki w dłoniach, wypuścił ją pod nogi Jewhena Radionowa. Jeszcze odbiła się piłka od Aleksandra Ślęzaka i dzięki temu trafiła do Radionowa.
Idę. Zostawiony sam Radionow strzelił po prostu do pustej bramki.
Ale zostawiony sam był także Aleksander Ślęzak. Spójrzmy, nikt nie kryje Ślęzaka.
Tak, tak.
Najbliższy piłkarz Widzewa był za stoperem ŁKS-u. Kardynalny błąd tej sytuacji skutkuje tejże piłki stratą.
Pozbycie się.
Teraz Daniel Mąka przed szansą.
Sytuacja bramka, proszę.
Mąka! Ależ jedno podanie załatwiło sprawę.
Niesamowite. Choroś zaliczył asystę. To po prostu katastrofalny błąd zawodników ŁKS-u i jak gdyby mecz otworzył się od nowa.
Coś nieprawdopodobnego. No, narzekaliśmy na system gry Widzewa, tymczasem okazało się, że w tym szaleństwie jest metoda.
Okazuje się.
Popatrzmy. Daniel Choroś, podskoczyła ta piłka, przeleciała nad wszystkimi obrońcami, a Daniel Mąka pokazał doświadczenie, pokazał instynkt. Zmieniony, jeśli chodzi o pozycję w ataku z Piotrem Burskim. Piotr Burski usiadł na ławce, Daniel Mąka w roli wysuniętego napastnika i przeleciała piłka pomiędzy wszystkimi ŁKS-iakami, którzy zlekceważyli, którzy w pierwszej połowie prowadzili grę, mieli ułożonego przeciwnika, mieli ułożony wynik, bo było 1-0 dla nich, a tymczasem znów szansa dla Widzewa, Michalski będzie 2-1!
Ale teraz groźnie Michalski. 2-1 dla Widzewa. Znowu wybicie Chorosia.
Ależ błąd!
Jak widać, jest to sposób na zdobywanie bramek. Wybicie bramkarza, przegranie głową.
Niemożliwe rzeczy dzieją się na stadionie Łódzkiego Klubu Sportowego. Popatrzmy jeszcze raz. Tutaj była przegłówkowana ta piłka
No, tu ewidentny błąd w kryciu obrońcy.
i było dwóch widzewiaków na jednego obrońcę ŁKS-u. Zgubił się gdzieś grający po prawej stronie obrony Paweł Pyciak najwyraźniej nie wrócił za swoim zawodnikiem. Stoperzy także pogubieni w tej sytuacji. Proszę popatrzeć, Pyciak został za swoim zawodnikiem, no i Pytanie kibiców ŁKS, co wy robicie, jest w tej sytuacji w pełni uzasadnione. A dopiero co mówiłem, że w pierwszej połowie ŁKS miał ułożoną i grę, i przeciwnika. Wszedł i zniknął.
No, ciężko się wchodzi przy takim wyniku do gry.
Nowak.
Jedna z ostatnich szans.
Nowak bardzo sprytnie w pole karne i remis.
Złe krycie!
Kto?
Jak można, wpadka?
Kto? Kto?
Ja myślę, że to Kowal.
Maksym Kowal. Maksym Kowal w 90. minucie. Mówiłem, że to joker w talii trenera Pyrdoła. W doliczonym czasie gry kolejny fatalny błąd obrony, tym razem obrony widzewskiej, która zostawiła kilku zawodników w polu karnym.
No,
Popatrzmy. Nowak, tam jeszcze piłka odbiła się.
stali zupełnie
Tak, ale piłka jeszcze odbiła się chyba od Zielenieckiego.
Zielińskiego, który powinien kryć właśnie Kowala.
No
Nie.
nieprawdopodobny przebieg ma ten mecz. Mówiliśmy, że derby Łodzi to nie jest takie zwyczajne sobie spotkanie i po raz kolejny to się sprawdziło.
Się